W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Boże, źródło miłości i przebaczenia, przychodzę przed Twoją obecność z pokorą i skruchą, z ciężarem grzechów i błędów, które ciężko na mnie spoczęły. Przepraszam Cię, Panie, za każdy moment, kiedy odwróciłem się od Twojej drogi, za każde słowo, które raniło, za każde działanie, które było egoistyczne. Ojcze Miłosierny, proszę, przyjmij moją modlitwę, oczyść moje serce i umysł, oświeć mnie drogą, którą powinienem podążać. Daj mi siłę, by stanąć naprzeciwko pokus i mądrość, by wybierać dobro ponad złem. Przebacz mi, Boże, moje grzechy i błędy, zmiłuj się nade mną i obdarz mnie swoją łaską. Obiecuję Ci, Panie, poprawę mojego życia, chcę być lepszym człowiekiem, bardziej wiernym Twoim przykazaniom. Prowadź mnie, Panie, drogą miłości i prawdy, niech moje życie stanie się świadectwem Twojej łaski. Niech każdy dzień będzie dla mnie nowym początkiem, wypełnionym oddaniem dla Ciebie i miłością dla moich bliźnich. Dziękuję Ci, Boże, za Twoje nieustające przebaczenie, za Twoją miłość, która nigdy nie ustaje. Niech moje serce zawsze pozostanie otwarte na Ciebie, a moje życie będzie hołdem dla Twojej chwały. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę.